Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony produktom długotrwałym, które nakładamy na twarz, czyli będziemy mówić o podkładach. Podkłady, o których dzisiaj będę Wam mówić, używam nie tylko na sobie, ale również w momencie, kiedy kogoś maluję, to właśnie sięgam po te produkty, ponieważ wiem o tym, że są to produkty naprawdę długotrwałe, które przetrwają nie jedną zabawę, nie jedną godzinę i będą wyglądały bardzo dobrze na zdjęciach, będą wyglądały bardzo dobrze na żywo, a osoba, która będzie miała ten podkład na twarzy, nie będzie czuła dyskomfortu, czyli tak zwanej tapety. Wszystkie produkty, o których dzisiaj Wam powiem, odkryłam tak naprawdę metodą prób i błędów, czyli szukając bardzo dobrego, długotrwałego podkładu, testowałam różne, różne podkłady i okazało się, że po prostu te produkty naprawdę są godne polecenia. Niestety są to produkty wysokopółkowe, więc nie polecam je na co dzień do takiego normalnego, codziennego użytku. Jednak jeżeli bierzecie ślub albo idziecie na ślub kogoś bliskiego, czy też macie studniówkę, czy jakąś inną bardzo ważną dla Was uroczystość, warto mieć taki jeden podkład, którego jesteście na 100% pewne, zwłaszcza jeżeli macie cerę problematyczną, stronę przetłuszczającej się tłustej, to te produkty powinny Wam bardzo pomóc. Zacznijmy od produktu, który odkryłam kilka tygodni temu. To jest z firmy Make Up Atelier Paris. Podkład wodoodporny. Ja mam w kolorze FLM W2NB. To jest ogólnie prawie najjaśniejszy kolor, jest bardzo jasny. Ja jestem bardzo jasnym typem urody i ten kolor jest naprawdę super. Dzisiaj mam go na sobie i mam go na sobie od godziny 7 rano. Dzisiaj miałam nagrania dla programu Misja Integracja i potrzebowałam takiego makijażu twarzy, żebym była jego pewna, żeby dobrze wyglądał, a jeżeli nawet zaczęłam się błyszczeć, to wystarczyła bibułka, a podkład Nawet się nie ruszył, nie zaczął jakby jeździć na twarzy przez to sebum, tylko po prostu odsączyłam lekko i wygląda perfekcyjnie. To jest podkład, który kupiłam w dużej butelce na spółkę z kimś. Ja tu mam połowę butelki i bardzo opłaca się kupować te duże butelki właśnie na spółkę z kimś, bo wychodzi dużo, dużo, dużo taniej. Ja za 50 ml dałam około 80 czy 70 złotych, a normalnie 30 ml kosztuje tam 115. Także warto zwrócić uwagę na te duże butelki. Jest to podkład wodoodporny, bardzo rzadki, ale ładnie kryjący. Więc jeżeli macie jakieś problemy z przebarwieniami, to jest to naprawdę bardzo dobry produkt. Nie zapycha, nie robi jakichś niespodzianek i bardzo fajnie leży na twarzy, współpracuje z twarzą, ale nie czuć tego produktu na twarzy. Ja czuję się bardzo dobrze dzisiaj z tym produktem. Co jest ważne jeszcze, że to jest podkład, który prawie nie brudzi ubrań. To znaczy prawie. No każdy podkład, jeżeli przytulimy się do kogoś, przetrzemy, to zawsze zostawi jakiś ślad. Jeżeli producent obiecuje, że nie zostawia śladów, to to jest po prostu bójda. Zawsze jest to ryzyko, że zostawimy jakiś ślad i tyle. Ale ten produkt tak fajnie przywiera do twarzy, że naprawdę trzeba się postarać, żeby ubrudzić ubranie tym podkładem. Polecam Wam go. Następny podkład, o którym Wam powiem, to Kett Cosmetics z serii Hydro. Ja już o tym podkładzie Wam zrobiłam oddzielną recenzję. Wróćcie do tamtego filmiku, nic się nie zmieniło, moja ocena jest taka sama, bardzo dobry, długotrwały, niesamowity podkład, aczkolwiek dla osoby, która jest niewprawiona, może być to bardzo problematyczny podkład, ponieważ on bardzo szybko zastyga, wchłania się, bo jest na bazie wody i ta woda tak naprawdę tak szybko ulatnia się i wchłania, że można po prostu nie zdążyć. Ja zawsze małymi partiami szybko nakładam, żeby nie zrobić sobie po prostu krzywdy podkładem, a żeby on wyglądał dobrze. Bardzo fajny, zapraszam Was na recenzję oddzielną tego produktu. Kolejny podkład to jest NYX HD Studio. Ja mam ten podkład już w użyciu kilka miesięcy. Zużyłam go tak 1/3. Bardzo dobry podkład do nagrań, bardzo dobry produkt w momencie, kiedy wiemy, że będą nam robić zdjęcia, że będziemy kamerowani. Fajny, aczkolwiek jeżeli chodzi o podkład HD, to moim faworytem zdecydowanie jest podkład Make Up For Ever HD. Słuchajcie, to jest podkład, który no, jest rewelacyjny i często go używam na co dzień, bo skóra wygląda tak ładnie w tym podkładzie, że to jest sama przyjemność nosić ten podkład. Nie zapycha, nie robi jakichś niespodzianek. A co jest bardzo fajne, potrzeba go naprawdę niewielką ilość, żeby zrobić całą twarz. Jeden z naprawdę najlepszych podkładów, jakie stosuję. Ja mam już go tutaj resztkę, bo już go mam no, prawie rok i naprawdę polecam. To jest podkład na zadania specjalne i świetnie wygląda w kamerze. Powiedziałabym, że nawet lepiej, na pewno lepiej niż ten z NYXa HD. Ten podkład po prostu wygląda rewelacyjnie. Następny podkład, o którym Wam powiem, to jest podkład z MAC'a. Miałam mieszane uczucia, czy w ogóle Wam o tym produkcie powiedzieć, ponieważ on ma tyle samo plusów, jak i minusów moim zdaniem. Jest to podkład Pro Longwear i ja mam kolorek NW20. Słuchajcie, to był mój pierwszy podkład długotrwały, jaki miałam w ogóle. I kupiłam go dlatego, że naprawdę chciałam mieć coś takiego mega długotrwałego, co jak nałożę, to cały dzień albo całą noc przetrwa. I rzeczywiście tak jest z tym podkładem. On bardzo ładnie wygląda na twarzy, on super kryje, bo to jest podkład, w którym można naprawdę zrobić bardzo duże krycie. Ale jest to tak ciężki podkład, jest to tak zapychający podkład, że po jednym użyciu może tego nie zauważymy, ale kiedy byśmy mieli to nakładać codziennie albo powiedzmy kilka razy w tygodniu, to zauważymy totalnie, totalnie zmienioną cerę, zapchaną, zmęczoną, często z jakimiś niespodziankami takimi niestety ropnymi albo podskórnymi.
Myślę, że to jest wina tego produktu, ponieważ przy innych produktach długotrwałych nie mam tego problemu. A w momencie, kiedy nałożę ten Pro Longwear, to naprawdę za kilka dni zaczynam mieć jakieś stany ropne, jakieś podskórne niespodzianki. Nie jest to fajny produkt, jeżeli mamy go nakładać codziennie, ale jeżeli macie studniówkę, jeżeli macie jakieś takie wielkie wyjście i macie duże przebarwienia, macie trądzik, jakieś duże zmiany bliznowe, cokolwiek. To jest podkład, który naprawdę przykryje Wam takie niespodzianki, takie nieprzyjemności i on tak zastyga. Słuchajcie, to jest taki podkład, który już jak nałożycie, to będziecie go czuć na twarzy, bo zrobi Wam taką jakby delikatną skorupkę na twarzy. Oczywiście nie będzie tego widać w taki sposób, jak to opisuję, ale to jest podkład, który bardzo zastyga, jest bardzo, bardzo długotrwały. Rzeczywiście jego nazwa Pro Longwear to nie są puste słowa, on jest bardzo, bardzo długotrwały i trzeba go bardzo dokładnie zmywać, bo można go dobrze nie domyć, bo on tak bardzo się przywiera tej twarzy, że no, ale to jest taka specyfika produktu. Ok, i to tak było ogólnie, jeżeli chodzi o te 5 produktów. I podsumuję te wszystkie produkty w ten sposób. Gdybym miała wybrać z tych 5 produktów jeden lub dwa, to wybrałabym zdecydowanie z Make Up Atelier Paris ten podkład wodoodporny oraz podkład z Make Up For Ever HD. To są dwa najlepsze podkłady, które po prostu bardzo, bardzo lubię i wiem o tym, że na specjalne okazje, na wielkie wyjścia one są takie niezawodne. Także jeżeli szukacie jakichś takich bardzo dobrych podkładów, to te dwa Wam serdecznie polecam. Minusem tych wszystkich podkładów jest cena. Niestety te wszystkie podkłady kosztują około 100-130 zł i to jest cena, która niestety jest taka, a nie inna, ale płacimy za jakość tego produktu i to są produkty, które w 100% Naprawdę będą Wam służyć i możecie być pewni, że obietnice producentów będą spełnione, ponieważ po prostu płacimy za jakość tego produktu. Najmniej polecam Wam, szczerze mówiąc, produkt z MAC'a. Jest to bardzo drogi produkt, bo podkład Pro Longwear kosztuje około chyba 160 zł. Jeszcze sprawdzę i napiszę Wam cenę, ewentualnie linki w opisie. I jest to podkład, który po prostu mi najmniej przypadł do gustu w momencie, kiedy poznałam inne produkty. Więc ten najmniej polecam, ale tak jak mówię, HD z Make Up For Ever i ten z Makeup Atelier Paris. Świetne. Za ten dałam około 70 zł w momencie, kiedy podzieliłam się na pół tą wielką butlą, a tu jest naprawdę dużo, bo tu jest 100 ml. A tutaj za Make Up For Ever HD zapłaciłam jakąś stówę, ale ja zawsze kupuję produkty Make Up For Ever na Mokotowskiej, gdzie mam zniżkę dla wizażysty, także trochę mniej zapłaciłam, ale w Sephorze często są akcje minus 20%, więc jeszcze możemy taniej kupić ten podkład z Make Up For Ever. No i to było tyle, jeżeli chodzi o takie niezawodne, super podkłady na specjalną okazję, do zadań specjalnych, które używam dla siebie oraz w momencie, kiedy maluję kogoś innego. I wiem o tym, że jak kogoś pomaluję i nałożę ten produkt, to nie będzie reklamacji, bo twarz będzie się super trzymała. I to było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Dajcie mi znać, co myślicie o tych produktach, czy używałyście któryś z nich i w ogóle może Wy macie jakiś taki podkład, który jest naprawdę długotrwały, niezawodny na specjalne okazje, coś co polecacie. Jestem bardzo ciekawa. Jeżeli filmik Wam się podobał, jeżeli był pomocny, to będę wdzięczna za kciuk w górę. Pamiętajcie, że to bardzo motywuje i pokazuje, że Wam się filmik podobał. No i to było tyle. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Do zobaczenia. Pa!